Okej. Okay. Dzień dobry, witam was w kolejnym, ósmym już odcinku Zagrajmy w Warcraft trzy. Um, chapter ósmy. Dissension. Nawet nie wiem, co to znaczy po polsku. W sumie przydałoby się sprawdzić. Posłuchajmy.
I apologize, emissary, but the prince is away on an errand. What brings you to this desolate place?
By royal edict, you men are to return to Lordaeron immediately. Lord Uther has convinced the king to recall this expedition.
<laughs> We're to just pick up and leave?
That's correct. My men report that the roads from here to the shore are held by the undead. You'll need to find an alternate route back to your ships.
To hell with the undead! We'll cut our way through the woods, men!
Captain, why are the guards not at their posts?
Well, my lord, your father had our troops recalled at Lord Uther's request.
Uther had my troops recalled? Damn it! If my warriors abandon me, I'll never defeat Mal'Ganis! The ships must be burned before the men reach the shore.
Isn't that a bit much, lad?
Burn down to their frames! No one goes home until our job here is done.
Wow, Arthas.
I stand for the light, for honor.
Zero chill. Zero chill po prostu. Aha. Ja nie mam wojska.
Of course, certainly, a sound plan.
Okej.
We'll need more men to fight our way through the undead.
Dobra.
I've come across a few mercenary camps up here. Perhaps we can hire a few of them.
Justice shall be done.
Pach, pach.
The light is my strength.
No, bij tego.
Justice shall be done.
Okej, więc musimy z- spalić pięć statków, zanim nasi żołnierze przekopią się...
I stand for the light.
Ha, przekopią.
Where do you want us?
The light is my strength.
Przebiją się przez las.
A sound plan. Certainly. Of course.
Łącznie z wyrąbkiem.
A sound plan.
Dobra, to jest jakaś trasa inna? Nie.
Of course.
Musimy przebiec.
Certainly. For honor.
Dobra, przebiegniemy.
Of course. I'm here to help.
Zrobimy tak.
For honor. A sound plan. Certainly. Of course.
Arthas, zbierz agro.
Show us a target.
Wy tutaj.
Let's get moving.
Kolego, to jest <laughs> bardzo zły pomysł.
Is ordained.
Nie!
For honor.
O mój Boże!
Justice. A sound plan. I'm here to help.
A sound plan. For honor. Of course. Certainly.
To będzie najbardziej
Damn you for forcing me to do this.
lamerska misja ever.
It's clobbering time.
Dobra.
I kill for you.
Priestów.
It's clobbering time.
I kill for you.
More gold is required.
Dobra.
Justice shall be done.
<laughs> Boże, co za tragedia.
Is there danger? The light is my strength.
Co za tragedia.
Of course. Certainly. For honor.
Tędy nie przejdziemy.
I'm ready and waiting. You're kind of slow for a human, aren't you?
A ty, kolego, co możesz zrobić? Gdzie?
I stand for the light.
O mój Boże. Skup się!
Hmm? I, I
I stand for the light.
You're kind of slow for a human, aren't you?
Is there danger? A sound plan.
Jezu.
For honor. Certainly. A sound plan. Of course.
What's happening?
Justice shall be done. The light is my strength.
I'm ready and waiting.
I'm here to help. For honor.
Czy mówiłem już, że strasznie,
What's your diary? Let's get moving.
I stand for the light.
strasznie lamię w tę grę? Bo najwyraźniej
What's your
to jest prawda.
I'm here to help.
To jest straszna prawda.
Of course, the light is my strength. Justice shall be done. I'm here to help. The light is my strength.
Ach, Boże, zmarł następny.
Stay cool.
I stand for the light.
I kolejny.
Justice shall be done. Betrayer of the light. Is there danger? Certainly. You are past redemption.
Ring of Regeneration.
Let's get moving.
Okej.
That's more like it.
Weź to.
Let's do this.
Is there danger?
Bo po prostu...
A sound plan.
What's happening? I'm ready and waiting.
Matko kochana, dobrze, że mamy chociaż tych.
Very good. But there are still more ships to deal with.
Bo byśmy nawet nie byli w stanie spalić statków.
For honor.
Boże.
Certainly, justice shall be done.
<laughs> Boże, co, co za tragedia.
You're kind of slow for a human, aren't you?
Co za tragedia.
The light is my strength.
Dobra, przepraszam was bardzo.
For my father, the king.
Um, postaram się już tak nie lamić tragicznie, żeby to nie, nie wyglądało tak, no...
I stand for the light. I'm here to help.
E...
Let's get moving. Let's get it on.
Is there danger?
<laughs>
Stay cool.
I'm here to help. Of course. A sound plan.
Tak jakbym w ogóle się nie nadawał do nagrywania tych filmów.
A sound plan. Foul knave. Of course.
Zapewniam was, <laughs> że się nie nadaje.
I stand for the light.
Bring it on.
Justice shall be done.
Hmm, skupienie.
The light is my strength.
Muszę się skupić.
Justice shall be done.
Nie, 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 nie.
I stand for the light.
Uff.
I'm here to help.
What's happening?
Chodź tu, kolego.
It's hammer.
The light is my strength.
Oh my god.
What's your
Cóż to za obelisk? Zigurat. Nerubiański zigurat.
You're kind of slow for a human, aren't you?
Is there danger?
The light is my
I'm ready and waiting.
Justice shall be done.
I'm ready and waiting. Let's get it on.
I'm here to help. For honor.
Biegniemy sobie troszkę many.
Certainly. I stand for the light.
Idziemy tak.
A sound plan. For honor.
Bring it on. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Fajnie mówią.
Is there danger?
Jak mordercy.
Feel my wrath.
Jak prawdziwe zabijaki.
Stay cool. What's you?
Stay cool. Nice.
Justice shall be done. Of course.
Podoba mi się.
The light is my
Let's get moving.
Panowie
strength.
Huh?
murloczki.
What's happening?
Dobrze, to idź.
Take this, you bastard! What you want? I go. You're kinda slow for a human, aren't you?
Nice.
I'm here to help.
Let's get moving. You
Clobbering.
Okej.
What's happening?
I stand for the light. Certainly. For honor.
Pach, pach.
Certainly. Is there danger?
Dobra, będziemy tak, że tak powiem, tankować i to mocno.
Foul knave.
Niech to agro się złapie na moich bohaterach, którzy mają mnóstwo pancerza.
I'm here to help.
Kinda slow for a human, aren't you?
Wow. Naprawdę dużo. No, no, spokojnie, spokojnie. Zarządzamy tu jednostkami. Czy ktoś umarł? Chyba nie.
Of course.
Idziemy dalej. Mana Stone.
Justice has come.
I'm ready and waiting.
Tutaj widzę, że pan Krasnolud może jeszcze więcej many zużywać.
That's more like it.
Justice shall be done.
Spokojnie.
A sound plan. A sound plan.
Idziemy dalej. Kolejny statek.
For honor. Of course.
Idzie, idzie dobrze. Jest ok.
Certainly. Of course.
A, czy ja jestem w stanie go sięgnąć tutaj?
Bring it on.
Stąd? Chyba nie.
Cool.
Nie.
Djibouti.
I'm here to help.
Nie.
A sound plan.
Idziemy dalej.
Certainly. For honor.
Nie ma czasu.
I stand for the light.
Nie ma czasu, książę Arthasie.
Certainly. Of course.
Let's get moving.
Kna- krasnoludzie
I'm ready and waiting.
The light is my
Muradinie.
You're kinda slow for a human, aren't you?
strength.
A. No tak. A nie, co jest? Ale co? Aha. Możemy wysadzić drzewo.
What's happening? I'm ready and waiting.
Dobra, dobra. Już, już, już.
You're kinda slow for a human, aren't you?
Is there danger?
Okej. Myślałem, że tutaj będą cepelinki i my będziemy sobie, że tak powiem, latać, ale widzę, że nie. Okej, saperzy. Ale fajnie mówią. A, pa, pa, pa. Wow. Jeszcze jeden.
Justice shall be done.
Hello. Co? Co się dzieje? No to tutaj. No to tutaj.
I'm here to help.
Ojej.
For honor. A sound plan.
Tak, misje się robią, się robią coraz cięższe i coraz bardziej się muszę skupiać, więc um, mniej mówię.
Stay cool. Tastingo. Tastingo. And I
Is there danger?
Ale to może dobrze. W sumie i tak nie mam nic zbyt ciekawego do powiedzenia.
Te.
I stand for the light.
Przynajmniej dzisiaj. Tak sobie właśnie zagrałem,
A sound plan.
What's happening? It's hammer time.
bo mam trochę czasu.
Let's do this.
No i chciałem sobie tak pogadać troszkę.
I kill for you.
Okej.
I kill for you.
Healing Magic.
Bring it on.
I kill for you.
Justice shall be done. Certainly.
Let's get moving.
A, dobra, nie mamy już.
Let's get moving.
Au!
Of course.
Radinie.
That's more like it.
Jeszcze, jeszcze. Bić, bić. Ha. Nice.
I'm ready and waiting.
The light is my strength.
Idziemy dalej.
Let's get it on.
O matko kochana.
Stay cool.
Co się dzieje z tym, tym jednostką?
Justice shall be done. Of course, a sound plan.
O. Aha, to ścieżka życia nam zrobili.
I'm here to help.
<laughs>
Certainly. Is there danger?
Dobra.
I stand for the light.
Ja bym powiedział tak.
For honor.
<laughs> Idźcie, idźcie przodem. A tutaj może się nam uda przemknąć.
Stay cool. Jebute. I see. Cool.
Ha, nie jest źle.
I see.
Może mają zredukowane obrażenia albo coś?
Tastingo.
Nawet się udało.
The light is my strength.
Te.
I'm here to help.
Hmm. Jedna ofiara.
Cool.
Is there danger? I stand for the light.
Spoko. Spoko. Nawet nie jest źle. E, no nie lubię misji na czas.
Well done.
Myślę, że no niewiele, niewiele osób, albo wiele osób sobie, że tak powiem, e, ma z nimi problem.
Only one ship remains. Of course. For honor. Certainly. A sound plan.
Zawsze to jest dodatkowa presja.
For honor. Justice shall be done.
Cóż zrobić?
Betrayal I
O nie, przywołali szkieletory. Ale na szczęście to są też szkieletory e, słabiaki, które się nie nauczyły strzelać z łuków przed śmiercią, więc zostały zwykłymi szkieletorami, a nie jakimiś magami albo łucznikami, albo inne fajne rzeczy.
I'm here to help. I stand for the light.
Arthas, zabij.
What's happening?
Nie wiem, gdzie jesteś, panie krasnoludzie, ale myślę, że możesz.
You're kind of slow for a human, aren't you?
Is there danger? Certainly.
Dobra, nie ma czasu. Nie ma czasu.
For my father, the king.
Proszę, proszę zamordować szkieletory.
Of course, a sound plan.
Idziemy dalej.
Certainly, for honor.
Po kolejny statek.
Let's do this.
Ach, znowu szkieletory.
That's more like it.
Strzelaj.
Is there danger?
Dwa.
What's happening?
Pach.
The Light is my strength.
A, rzucają slowa. Nawet nie wiedziałem.
I stand for the light.
Prieści potrafią dispelować? Abolish Magic.
I'm here to help. Of course.
O, nice.
A sound plan. A sound plan. Of course.
Jak każdy dobry priest, kastuje mass dispela.
For honor. I'm here to help.
Dobra, ciężka bitwa przed nami.
Certainly.
Eee, o mój Boże. Dobra, Arthas, zabij.
A sound plan.
Muradinie? Kurczę, chciałem rzucić ulti.
The light is my strength.
Ojej, jak szybko umarł. Cóż to za pasywka? Ha.
I stand for the light.
Muradinie? Zabij.
I stand for the light.
A, nie. Hmm. To jest pomysł, żeby rzucić nasze potężne paladynowe ulti. Jak tylko poumierają i w sumie, w sumie już.
The light is my strength.
O, coś tam się zrespiło, ale nie wszystko chyba.
Justice shall be done.
To można niszczyć?
Of course, certainly, for honor.
Nie, to są krypty zwykłe. Okej, kolejny stateczek.
A sound plan. Of course.
Stay cool.
Jeszcze raz <laughs> przepraszam
I go.
The light is my strength.
bardzo za to lamienie z początku.
What you want?
No co poradzić, nie jestem jakimś super geniuszem w R T S, a muszę przyznać, że początek tej, tej misji też mnie trochę zaskoczył, bo zaczął się dość ciężko po prostu.
Justice shall be done. Is there danger? I stand for the light. Prince Arthas. Quickly, my warriors! These murderous creatures have burned our ships and robbed you of your way home.
O kurwa.
Slay them all in the name of Lordaeron. Damn beasts!
Kill them all!
O Boże, Arthas, ty zwariowana kostko lodu. Kto to widział?
Our ships are ruined. What will we do now?
Listen to me, all of you. There is no way home for any of us save through victory. In this land, we will stand or fall together. Now, return to the base and man your posts.
Okej. Dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądnięcie tej kolejnej misji, um, gdzie Arthas <laughs> spalił swoją własną flotę i obrócił się przeciwko tym, których wynajął do pomocy w tym strasznym czynie. Cóż, jak widzimy, e, jego upadek kroczy z każdym krokiem coraz bliżej ku upadkowi. Wow, ale powiedziałem, dobra, to się wytnie. Dzięki. Pa, pa.